Odcinek drugi. Hej, patrzcie, kto idzie. Znowu te dziewczyny. Zobaczymy, co znalazłyśmy w naszych szafkach. Pokazuje mi kartkę. To ksero zdjęcia, które ktoś na nie bazgrał mi wąsy i nie wiadomo co jeszcze. Ale to ja. To musi być zdjęcie, które zrobiłam do moich dokumentów. Można powiedzieć, że nie jesteś fotogeniczna. Chcesz jeszcze jedno? Częstuj się. Mamy ich wiele. Rzuca mi stertę kartek, które walają się teraz po podłodze. To wy? A tak w ogóle, jeżeli już załatwiłaś sprawę z zapisami, to nie kręć się więcej koło Nataniela. Rzuca mi krzywe spojrzenie i idzie dalej, chichocząc ze swoimi koleżankami. Pff, a co ja im zrobiłam? Jestem pewna, że one za tym wszystkim stoją. Jaki on ma problem z Natanielem? Patty, jak się masz? Słyszałam, że spotkałaś już siostrę Nataniela i jej koleżanki Charlotte i Lee. One zawsze się zachowują tak i to wobec wszystkich. Nie bierz tego do siebie. Dzięki, dobrze wiedzieć. No nie wiem, czy to jest takie pocieszenie. Cześć, Patty. Ken, widziałeś te dziewczyny, które ciągle trzymają się razem? Tak, przed chwilą zabrały mi pieniądze. Jak to zabrały ci pieniądze? Tak, przewróciły mnie na podłogę i zabrały mi pieniądze. Powiedziały, że dzisiaj wolą jeść w restauracji, a nie w stołówce. Nie możesz się tak dawać, jesteś facetem czy nie, zostały ci jakieś pieniądze dla mnie. Nie wiesz, że to tutaj jest. Dużo ci zabrały? Powiedz, ile mogę oddać te pieniądze, jeżeli chcesz. No dobra, bądźmy mili. Nie, nie trzeba, ale miło, że to zaproponowałaś. Tobie też coś zrobiły? Dały ci ksero? Nie, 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 nic. Nabijały się ze mnie. Co ci zrobiły? Gdybym sam się ich nie bał, to bym cię obronił. To nic, uważaj na siebie, nieważne. Nie ma sensu o tym mówić, nawet sam siebie nie umiesz obronić. Uważaj na siebie. Tak, ty też. Zakończ dyskusję. Co mamy w ogóle zrobić? Poskarż się Amberczem chłopakom, o Jezus. Cześć, co słychać? Wszystko okej? Popłakujesz. Grupka sennych dziewczyn mnie prześladuje. A co chcesz mi powiedzieć, dlaczego moje zdjęcie z mojej teczki zostało pomazane i rozmazane w całej szkole? Dobra, idziemy tu. No, uspokój się, nawet jeżeli masz tutaj z kimś problem, to nie powód, żeby tak reagować. Spójrz tylko na to zdjęcie, wszędzie je powiesiły, to za wstyd. Słuchaj, przykro mi, nie wiem, jak ktoś mógł mieć dostęp do twojego zdjęcia. Niewiarygodne, jako główny gospodarz naprawdę do niczego się nie nadajesz? Nie możesz czegoś zrobić, niech odpowiedzą za to, co zrobiły, to ty? Dobra, to... A, podwyższyło się. Nie mam prawa karać uczniów, to należy do obowiązku nauczycieli. Nic nie mogę zrobić osobom, które są za to odpowiedzialne, ale rozumiem, że w pewnym sensie to może być także moja wina. Pozdejmuję dla ciebie te zdjęcie, zgoda. Okej, dzięki. Jestem pewna, że te trzy żmije to zrobiły. Jakie żmije?
Dobra, idziemy w to. Wiesz, że mówisz o mojej siostrze. <laughs> A poza tym powinnaś wiedzieć, że nie można nikogo oceniać po pozorach. Zakończ dyskusję. Cześć. Hej, Patty, fajne masz zdjęcie. Dobrze je widziałeś? Pewnie, tak jak i połowa szkoły. To nie jest śmieszne, to nie twoja twarz została pomazana i rozwieszona po całej szkole. Śmieszy cię to? A może po coś tutaj jesteś? Nabijaj się i tak dalej śmiało, i tak mnie to nie obchodzi. W końcu to ty przechodzisz się poskarżyć. Skoro jesteś taki twardy, to mnie obroń. I niby dlaczego? Poza tym nawet nie wiem, kto to zrobił. To jest trzy głupie dziewczyny, proszę pomóż mi, daj spokój. Dużo tutaj głupich dziewczyn w okolicy. Wiesz co? One zawsze trzymają się razem. Brunetka, azjatka i blondynka. Amber, jak sądzę. Dopiero tutaj przyjechałam, a one już mnie prowokują. Haha, mówisz o siostrze Nathaniela i jej koleżankach? To prawda, że w kategorii najbardziej nadęte panienki mogłyby dostać złotą palmę. Pewnego dnia znajdę sposób, żeby się zemścić, a więc pomożesz mi? To pewne, ale przecież nic im nie zrobiłam. Chętnie to zobaczę. Zakończ dyskusję. Patty, poczekaj, chciałabym, żebyś uczestniczyła chociaż trochę w działalności szkoły. W związku z tym chciałabym, żebyś dołączyła do któregoś z licealnych klubów. Obecnie klub koszykówki i klub ogrodników oba potrzebują nowych członków. Zostawiam ci dowolny wybór. Sama zdecyduj, do którego klubu chcesz dołączyć. A, idźmy do ogrodników. Świetnie, w takim razie idź tam i zapytaj, w czym możesz pomóc. Ale nie wiem, gdzie to jest. Zapytaj kolegów, jestem pewna, że ktoś pokaże ci, jak tam dojść. Hej, Patty, co robisz? Szukam klubu ogrodników. Mogę ci pokazać, gdzie to jest, jeśli chcesz. Chodzę tam od czasu do czasu. Należysz do klubu? Ach nie, należę do klubu muzyki. Ale pomoc w ogrodzie mnie relaksuje, więc chodzę tam od czasu do czasu. Jest tutaj klub muzyki? Wolałabym tam się zapisać. Przykro mi, ale wydaje mi się, że nie ma już miejsc. Chodź, pokażę ci, gdzie jest klub ogrodników. To na prawo za dziedzińcem, idziesz za Iris. To tutaj, po prawej stronie dziedzińca. Po drugiej stronie znajduje się sala gimnastyczna i klub koszykówki. Przepraszam, ale właśnie muszę iść do klubu muzyku. Na razie. Dziękuję, do zobaczenia później. Patty, chciałem iść cię poszukać, ale widzę, że sama znalazłaś klub ogrodników. Fajnie, to prawda? Wzdychasz. Dalej mnie śledzisz? Ach, też tu jesteś. To może sprawdzimy, co trzeba tutaj zrobić. Tak, oczywiście, ale ja nie wiedziałem. Przejdziemy się, ok? Może coś się znajdzie, niech każdy sobie radzi, może i szukać roślin w lesie. Okej, mam pomysł. Idę poszukać kogoś, kto mógłby nam udzielić jakiejś informacji. Też odchodzisz. Ken sobie poszedł. Też musiałam to zrobić, gdy zauważyłam dwa kwiatki z przyczepioną do nich karteczką. Proszę zanieść kwiaty do sali lekcyjnej i do pokoju gospodarzy. Dziękuję. Była to mimoza i fikus w doniczce. No dobrze, chyba wiem, co teraz mam zrobić. Zdobyłaś bukiet mimozy i fikusa w doniczce. Odchodzisz.
Bukiet mimozy. Dobra, dajmy fikusa. Myślę, że dobrze tutaj pasuje. Co robisz? Muszę zostawić kwiatka tutaj i w pokoju gospodarzy. Och, jak słodko. Ja podlewam kwiaty na dziedzińcu. Nie obchodzi mnie, co robisz. Potrzebujesz pomocy? Okej. Jeszcze nie skończyłam. Spadam. A więc idę sprawdzić, czy czegoś nie zapomniałem. Okej. Okej, jeszcze tylko jeden kwiatek do zaniesienia. Z tyłu. <laughs> Nataniel! Położę mimozę tutaj. Wygląda ładnie. Co robisz? Obraził się? Muszę położyć kwiaty tutaj i w sali lekcyjnej. To z klubu ogrodników. Tutaj przyniosłaś bukiet mimozy. Wydaje mi się, że tutaj ładnie pasuje. Jakiś problem? Raczej tak. Jestem apsik. Jestem kompletnie uczulony na pyłki. Apsik, apsik. Nie przestaję kichać. Nie szkodzi. Zostaw to i tak, apsik. I wyjdź stąd. Wezmę swoje zeszyty i pójdę stąd. Apsik, przepraszam. <laughs> To jest tego warte. Apsik. Okej, zaniosłam oba kwiatki. Zadanie wykonane. Wybacz, Nataniel, musiałem zobaczyć twoją reakcję. Okej, jak dobrze, że cię spotkałem. Możesz mi oddać przysługę? Pewnie, jakiego rodzaju przysługę? Muszę zdobyć podpis Castiela na usprawiedliwienie i szczerze, im rzadziej go widzę, tym lepiej. Mogłabyś go prosić o ten podpis i przynieść mi go potem. Spoko, nie ma problemu. Dzięki, liczę na ciebie. Poczekaj, dlaczego to on ma to usprawiedliwienie, a nie jego rodzice? Zazwyczaj robią to rodzice, ale Castiel jest w tej kwestii niezależny. Jego rodzice bardzo dużo podróżują z powodu pracy, dlatego na co dzień sam musi sobie radzić, nawet w kwestiach szkolnych. Ach, nie wiedziałam. Proszę, podpis to. Znowu zwiałeś z lekcji, mam dla ciebie... No dobra. Usprawiedliwienie i co jeszcze? Zanieś to Natanielowi. Ja na pewno tego nie podpiszę. Okej. Coś czuję, że to nie będzie takie proste. Przesuń się. Widzisz, że jedziemy? I przejdźmy do własnej książki, ale tak się nie przesunę. A, tam i tak wiem, jak to się skończy. Haha, dobra dziewczynka. Oby tak dalej, może wrócić dalej usługiwać w klubach. Mówiła do mnie jak do psa, czy tylko mi się wydaje? Iris, mogłaś mi pomóc? Pewnie co się stało. Nataniel poprosił mnie, abym zmusiła Castiela do podpisania usprawiedliwienia. Nie za bardzo wiem, jak to zrobić. Możesz dać to usprawiedliwienie Castielowi, powiedzieć, żeby je podpisał i zaniósł Natanielowi. Możemy dać to Iris? Wypróbujmy. Olala, no ja raczej tego nie zrobię. Skoro Nataniel osobiście cię o to poprosił, to znaczy, że ci ufa. Powodzenia. Pewnie jestem pierwszą osobą, która spotkał na korytarzu. Ken, zrobisz coś w tej chwili? Niekoniecznie. Potrzebujesz pomocy? Może, skąd wiesz? W każdym razie na pewno nie od ciebie. Tak, możesz mi oddać przysługę. Nie wiem, ale zawsze tutaj jestem, jakbyś mnie potrzebowała. Muszę zdobyć podpis Castiela na tym usprawiedliwieniu. Wiesz, to ten często włóczy się po korytarzu. Możesz to załatwić? Pewnie, że mogę to zrobić. Dzięki, Ken, jesteś super.
Odpuść sobie raczej święconą, zachowujesz usprawiedliwienie. A, damy mu. Od razu się tym zajmę. Poczekaj tutaj na mnie, zgoda. Czekałam na Kena już od kilku minut. Przykro mi, ale nie chciał podpisać i porwał usprawiedliwienie. Chciałem ci oddać przysługę, mam nadzieję, że się nie gniewasz. Ups, ech, nieważne, powinnam sama się tym zająć. W końcu to mnie poproszono o zdobycie tego podpisu. Co mnie podkusiło, że poprosił o Kena? Hej, ty, następnym razem, jeżeli chcesz mnie o coś zapytać, to zrób to sama, a nie wysyłasz tego chłopczyka, jasne? Okej. Wygląda na wściekłego. Świetnie, następnym razem, gdy ktoś cię poprosi o przysługę i się zgodzisz, postaraj się sama wszystko załatwić, a nie prosisz pierwszego lepszego durnia, żeby zrobił to za ciebie. Przynajmniej dostałem lekcję. Teraz wiem, że jest jeszcze za wcześnie, żeby cię o cokolwiek prosić. Przykro mi. Minie. I Antoniela też udało mi się rozzłościć. Uf, w końcu będę mogła wrócić do domu. Patty, wracamy razem? Mam ciasteczka na podwieczorek, jeżeli chcesz. Jak chcesz. To nie jest za ładny strój. No ale dobra. Przeszliśmy się kawałek jedząc ciasteczka. Zobacz końcową ilustrację odcinka drugiego. No też nie jest. Jest taki wychudzony jak Kastiel z pierwszego odcinka. No ale okej, mamy ilustrację z Kenem. Wydaje mi się, że zawsze je te same. Musi być naprawdę uzależniony od ciasteczek czekoladowych. Koniec odcinka drugiego. To tyle. Pa, pa!